Finał UEFA Champions League rozpocznie się już za chwilę. To dzień, na który czekała cała piłkarska Europa. Z wypełnionego po brzegi stadionu witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Liczymy na wspaniałe widowisko. Mecz, który będziemy wspominać latami. Zapraszamy do wspólnego oglądania.
Dziś gra Śląsk Wrocław przeciwko Arsenalowi. Jest szansa na dogranie. No strzela! No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Xhaka, Ramsey, Aubameyang. Centra w pole karne, przepychanki. Strzał, ale daleko od bramki. Mesut Özil, niemiecki ofensywny pomocnik o tureckich korzeniach. Czego można się spodziewać po jego grze?
To przede wszystkim zawodnik kreujący grę.
Prostopadłe podanie Arona Ramseya. I tak, gol dla Arsenalu. Cannoniers otwierają wynik tego finału UEFA Champions League.
Byle nie popadli teraz w samozadowolenie, ani nie cofnęli się za głęboko.
Mocne uderzenie z bliska, tak się strzela bramki.
Obrońca zupełnie zaskoczony, nie miał możliwości skutecznie zareagować.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Nikogo chyba nie powinno dziwić prowadzenie Arsenalu. Chrapek. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Mkhitaryan.
Słyszymy, że wzburzenie.
W tempo Mkhitaryan. Prostopadłe podanie Arona Ramseya. Marcin Robak. Taka okazja, czy się uda? Gol, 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 proszę Państwa, wyrównali, ależ emocje, co tu się dzieje na trybunach.
No piękny nam się robi ten finał UEFA Champions League, ależ przymierzył. Ciekawe, czy rywale będą umieli teraz odpowiedzieć.
Tak, jest remis i znowu oba zespoły muszą od nowa pracować na wygraną. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Jest 1-1. Remis. Xhaka. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Arsenal wyprowadza atak. Pierre-Emerick Aubameyang. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Marcin Robak. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Podaje do kolegi ustawionego nieco głębiej. Ależ spudłował! Próba plasowanego strzału, ale piłka nie trafia w światło bramki.
No wydaje się, że z tej odległości mamy prawo wymagać od strzelca nieco więcej.
Hector Bellerin. Mesut Özil. Özil w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Arsenal Londyn nie powinien mieć najmniejszych problemów z wygraniem tego spotkania. Robak. Teraz szansa na prowadzenie. Tak, gol! I prowadzą!
To jeszcze niczego nie przesądza, rywal ma czas, by wyrównać, ale on tym trafieniem już zapisał się w historii. O golu strzelonym w finale UEFA Champions League będzie mógł opowiadać wnukom.
Fantastyczne uderzenie. Piłka odbiła się od poprzeczki i zatrzepotała w siatce.
Ale świetny strzał, powtórki takich bramek można oglądać bez końca.
No, teraz Arsenal musi wziąć się za odrabianie tej straty. Mustafi. Michał Chrapek. Marcin Robak. Ma dobrą okazję do strzału. Ależ pięknie to obronił Petr Čech.
Kibice czują, że nie będą mieli dziś wielu okazji, by urwać faworytowi chociaż punkt.
Wybijają teraz do przodu. Selepan. Doskonałe uderzenie! Dobra decyzja, trochę gorsze wykonanie.
Ale brawa za to uderzenie, to mogło zaskoczyć, naprawdę niewiele brakowało.
Xhaka. Ramsey. Henrik Mkhitaryan. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Marcin Robak. Robert Pich. Robak. Michał Chrapek. Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Brozi. Maciej Pałaszewski. Marcin Robak. Robert Pich. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Ramsey. Mierzone podanie od Aubameyanga. Nie udało się zbudować przewagi. Chrapek. Blisko już do bramki. Robak! Ach, niewiele się pomylił.
Chciał technicznie umieścić piłkę w bramce poza zasięgiem rąk bramkarza, ale nie najlepiej się złożył do tego strzału.
Mustafi. Mesut Özil. Nacho Monreal. Ramsey. Arsenal atakuje teraz skrzydłem, mają sporo wolnej przestrzeni. Uwaga, wrzutka do Aubameyanga. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Teraz możemy w powtórce dokładnie przyjrzeć się, jak padła bramka. Bramkarz już prawie miał tę piłkę.
Dotknął jej, ale nie dał rady zmienić toru lotu na tyle, żeby piłka poszła na aut bramkowy albo chociaż sparować na słupek bądź poprzeczkę.
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Dobre, skuteczne podanie. Chrapek. Robak. No teraz mają szansę. Uderzenie.
Xhaka. Ramsey. Nacho Monreal. Mkhitaryan. Pierre-Emerick Aubameyang. Özil. Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. Henrik Mkhitaryan. Gwizdek spalony. Ależ nieudane podanie. Po pierwszych 45 minutach. Gwizdek sędziego. Rozpoczynamy drugą połowę finału UEFA Champions League. Mkhitaryan. Czekamy na dośrodkowanie. Henrikh Mkhitaryan. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Robert Pich. Augusto. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Marcin Robak. Jest szansa! Co to była za interwencja? Piłka poza linią końcową. Rzut rożny dla Śląska. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Maciej Pałaszewski. Chrapek. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No, trudna sytuacja dla Arsenalu. Będzie rzut rożny wykonywany przez rywali. Wrzutka w pole karne. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. No, jeśli w drugiej połowie zagra tak, jak grał w pierwszej, to niesamowicie groźnie! Ramsey. Znowu celne podanie tego zawodnika. Arsenal wyprowadza atak. Xhaka. Mesut strzela! No, wsparli teraz bramkarza. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Robert Pich. Augusto.
Zostawili mu miejsce na skrzydle. Robak. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Przedarł się przez obronę. Aubameyang! Niewiarygodne, proszę Państwa, mamy bramkę, ależ przymierzył. Czy ten gol rozstrzygnie nam finał UEFA Champions League?
Rywale mają jeszcze czas na odpowiedź, ale na pewno będzie im trudno. Zespół prowadzący może teraz grać z kontry.
Fantastyczna postawa od momentu wejścia na murawę. No i proszę, hat-trick. Niesamowity występ dzisiaj tego piłkarza.
To się nieczęsto zdarza, ale rzeczywiście mamy tu teatr jednego aktora, przynajmniej w tej chwili.
Będzie wznowienie gry po tej bramce dającej prowadzenie Arsenalowi. Marcin Robak zagrywa do tyłu. Mkhitaryan. Strata piłki. Michał Chrapek. Robak. Oddalają grę od strefy obronnej. Marcin Robak. Ech, no i nie wyszło. Hector Bellerin. Xhaka. Ramsey. Aubameyang. Aj, teraz strata. Marcin Robak. Robert Pich. Robak. Ramsey. Henrik Mkhitaryan. Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Niecelne dośrodkowanie wyjdzie za linię końcową.
Augusto. Özil. Ramsey. Blisko już do bramki. Robert Pich.
Może teraz zrywa się doping kibiców. Wiedzą, że to jedna z ostatnich szans na wyrównanie.
Podanie do Lacazette'a. No, bramkarz broni strzał głową.
Gdyby nie on, piłka wylądowałaby w bramce. To było naprawdę znakomite uderzenie.
Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Dobrze, do przodu. Chrapek. Marcin Robak. Robert Pich. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. Daleko wybijają. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Do końca regulaminowego czasu jeszcze 10 minut. Xhaka, Ramsey. Lacazette! Rzut rożny dla Arsenalu. Z narożnika boiska Özil. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Henrich Mkhitaryan zdecydował się na strzał. Pewna interwencja, ma piłkę w rękach. Nikt teraz nie przeszkadza. Nisko zagrywa piłkę w pole karne. Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Robert Pich. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Taka sytuacja to mogła być decydująca akcja.
Oby tylko teraz nie uszło z nich powietrze, muszą walczyć dalej.
Robert Pich.
Marcin Robak oddaje strzał. Tak, gol, gol, gol w samej końcówce. Wyrównanie tuż przed końcem. Tu jeszcze będą wielkie emocje.
Wspaniale się zachował, takie trafienie w takim momencie, czyli jednak zmierzamy w stronę dogrywki.
No i stało się, mamy wyrównanie w doliczonym czasie.
Czekają nas bardzo emocjonujące ostatnie sekundy meczu.
Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę, mamy remis. 90 minut nie przynosi rozstrzygnięcia i przed nami dogrywka. Ruszyła dogrywka finału UEFA Champions League.
Dwóch godnych siebie rywali, ale mistrz może być tylko jeden.
Czy będzie prowadzenie? Co za interwencja!
Wspaniała reakcja.
Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie? Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. Xhaka. Hector Bellerin. Lacazette. Robi się niebezpiecznie. Piłkarze Arsenalu wznowią grę z autu. Hector Bellerin. Xhaka. Szansa! Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Brozi. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Marcin Robak.
Jak to wpadnie, będą prowadzić. Tak, tak, proszę Państwa, jest gol, ależ on się teraz cieszy. Rozstrzelał nam się w tym spotkaniu. To już jego trzeci gol. Hat-trick. Jedno jest pewne, dostanie po meczu piłkę na pamiątkę. Trzecia bramka na koncie w dzisiejszym spotkaniu jest po prostu rewelacyjny.
Absolutnie klasa światowa. Czasem w karierze piłkarza zdarzają się pamiętne mecze. Ten na pewno taki będzie.
Arsenal zaczyna od środka. Muszą coś zrobić, bo przegrywają. Będzie zmiana. Blisko pole karne. Przed nami ostatni kwadrans gry. Czy czekają nas rzuty karne?
W finałach UEFA Champions League już tak bywało.
Maitland Niles. Henrik Mkhitaryan. Danny Welbeck. Świetny odbiór na połowie rywala, jest szansa. Zaraz możemy mieć remis. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Chrapek. Marcin Robak. Zdecydował się na strzał. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Do końca dogrywki 8 minut. No szkoda, nie udało się opanować piłki. To ostatnie 7 minut dogrywki dzisiejszego meczu. Mesut Özil. Maitland Niles. Özil. Mkhitaryan! Jeśli wykorzystają ten rzut rożny, mogą zremisować.
Z narożnika boiska Özil. Ach, jaka szkoda! Wydawało się, że to jest pewny gol.
A jednak się nie udało. Ładne, plasowane uderzenie, ale zamiast do bramki piłka odbiła się poza boisko.
Maitland-Niles. Welbeck. Obrona przelobowana, ale uderzenie trochę zbyt mocne. Nikt do tej piłki nie dojdzie. Dobre, ofensywne wyjście. Robert Pich. Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry. Gol! Rewelacyjnie to zrobili, kibice szaleją. Zdobywają kolejną bramkę, ich przewaga nad rywalami rośnie. Taką stratę trudniej już będzie przeciwnikowi odrobić. I kolejna bramka w tej dogrywce. Popatrzmy na powtórkę.
Teraz rywale już na pewno nie zdołają odrobić strat. Ten mecz już raczej przegrali.
5-3. Napastnicy obu drużyn mają dzisiaj swój dzień. W ostatniej... Tylko spójrzmy, Jacku, niedowierzanie, niedowierzanie maluje się na twarzach tych młodych mężczyzn, niekiedy chłopców jeszcze, którzy właśnie osiągnęli Mount Everest europejskiej piłki. Teraz to oni stają się punktem odniesienia dla innych. Są na szczycie, to jeszcze do nich nie dociera.
Napięcie wreszcie opadło, teraz można sobie pozwolić na spontaniczne reakcje. Jeśli mieli jakieś słabsze chwile, teraz to nieważne. Liczy się wspólny sukces, to chyba najpiękniejsza chwila całej UEFA Champions League.
Mijają trójkę sędziowską, za chwilę wejdą na podium, za chwilę wybuchnie radość. Zrobili to, wdrapali się na parnas europejskiej piłki, są mistrzami UEFA Champions League.
Będą dokładne analizy, podsumowania ich drogi na szczyt i samego występu w finale, ale to wszystko potem. Teraz pozwólmy im się cieszyć i radować z fanami na stadionie, bo zaraz podniosą trofeum.
Tak, to jest ten moment. Waży ponad 10 kg, ale to słodki ciężar. Zdobyli go, teraz tańczą z nimi, podskakują. Wydaje się ten puchar lekki jak piórko. Proszę tylko popatrzeć na tę radość. Radość w pełni zasłużoną. Cały sezon na to pracowali. Brawo panowie, brawo!
Co za piękny obrazek, proszę spojrzeć, jak się cieszą.
Tak, i teraz mogą zaprezentować trofeum swoim wiernym fanom, którzy w nich wierzyli i się nie zawiedli. A teraz mają nagrodę, bo to jest także ich wysiłek.
I taniec radości, a to wszystko w obiektywach fotoreporterów. To niezapomniane chwile dla sympatyków, których obłędny doping trwał od pierwszej do ostatniej minuty i poniósł drużynę do triumfu.
Są zmęczeni, ale szczęśliwi. Wszyscy ustawiają się do pamiątkowego zdjęcia z trofeum.
Aż im się błyszczą oczy z radości. Nieważne, które to jest trofeum, dla wszystkich liczy się tylko ta chwila uwieczniona dla potomności.